Cześć moje kochane osoby spod znaku Koziorożca. Witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was na ten czas. Mam nadzieję, że horoskop się spodoba. Jakby co, piszcie. Troszeczkę jest zmieniony i teraz będzie ujęty w zagadnienia, czyli miłość, władca, praca, as denarów, finanse, 10 buław i wyzwanie miesiąca to 6 pucharów. No i zaczynamy od miłości. Zagadnieniem tutaj na ten miesiąc będzie władca. Władca to dominacja, przejmowanie kontroli władzy. Albo to wy będziecie zdominowani, albo wy powinniście. Tak czy owak, w tej karcie też na co się zgodzicie, to otrzymacie niestety mimo wszystko. A więc kontrola. Tutaj kontrolę albo będziecie wy mieć nad relacją, nad sytuacją, albo niestety niektórzy z was będą zdominowani, skontrolowani, mocno stłamszeni. No wszystko zależy, w jakim jesteście układzie, ale jest to władza, władza szeroko pojęta. Praca. As denarowy, nowe możliwości, nowe aspekty, nowe stanowisko, nowe obowiązki, otrzymanie pracy oczywiście, założenie firmy, która będzie prosperować naprawdę na dobrym poziomie, nowa, korzystna inwestycja, która się opłaci, także dostanie jakiejś wiadomości, która przyniesie powodzenie w sferze, no właśnie, zawodowej. Finanse, 10 buław, jakieś przytłoczenie, być może będziecie mieć natłok wydatków, spraw w kwestii finansów, albo ktoś was obciąży czymś. Obciążenie jakieś pokazuje się tutaj, po prostu garb. Może być też, że a, bo ty miałeś, obciążenie może być też mentalne, a bo ty miałeś mi pomóc, no i no tak, no muszę. No i tutaj jakieś obciążenie, ograniczenie, blokada, tak, dodatkowy garb, jakbym to powiedziała mimo wszystko, czyli finanse z obciążeniem, właśnie z ograniczeniem, blokadą i takie przytłumienie mimo wszystko, czasowe, ale jednak. Lub dodatkowe opłaty, tak, jakieś po prostu. 6 pucharów jako wyzwanie. Wyzwaniem miesiąca będą sprawy rodzinne, sprawy powracające, może chodzić o dzieci, może chodzić o starsze osoby i być może tutaj wyzwaniem będzie spotkanie rodzinne, zaproszenie, które może być też kłopotliwe, no i coś z przeszłością, coś wróci do nas, co trzeba załatwić, Z czymś się trzeba rozliczyć. Dla niektórych może być wyzwaniem w ogóle, wyzwanie w kwestii w ogóle, żeby zbliżyć się do rodziny. Na przykład jesteśmy w pustelniku, w energii pustelnika, a tu mamy energię szóstki pucharów, czyli że powinniście się spotkać, a jednak załatwić coś, rozwinąć, dojść do konsensusu, powrócić do źródła, tak? Do jakiegoś źródła i w kwestii właśnie rodziny, otoczenia. Być może w ogóle będzie załatwianie spraw z przeszłości rodziny jako wyzwanie. Tak więc takie macie karty, zobaczymy jak zadziała, dajcie znać. Wszystkiego dobrego, pozdrowionka i idziemy dalej. Do wodniczków idziemy. Witam serdecznie, drogie wodniczki. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. No i zobaczmy, drogie wodniki, jak te karty się ułożą dla Was, co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Już patrzymy. I jak ten miesięczny, tak? Główne zagadnienia. Miłość, 6 pucharów, praca, 3 denary, finanse, królowa mieczy i wyzwanie miesiąca, dwójeczka denarów. No i zaczynamy od szósteczki pucharów. Miłość. Co będzie głównym zagadnieniem? Bliskie otoczenie, przeszłość, powroty do przeszłości, zaproszenia, wiadomości. Jeśli mamy tutaj kogoś, to pewne sprawy wrócą do nas, ale też możemy oczekiwać, że w miłości po prostu sprawy z przeszłości będą mieć znaczenie, choć może też oznaczać powrót dobrych czasów, dobrych aspektów, zbliżenie się, zaproszenia rodzinne, ciepła atmosfera, serdeczność. Jeżeli kogoś nie mamy, jesteśmy samotni, może ktoś powrócić do nas lub na przykład też ktoś z otoczenia nam po prostu kogoś wskaże, na przykład, a weź, o zobacz, ja znam taką osobę, to może warto, żebyś ty do niej się czy do niego odezwała, tak na przykład. To może być też pośrednik. Praca, 3 denary, piękna karta awansu, prosperity, nowych perspektyw, ale też tego, że ludzie będą chcieli z nami współpracować. Czyli jeśli pytamy, czy w tym miesiącu mamy szansę na pracę, to jak najbardziej tak. No i tu osoby trzecie właśnie nam pomogą. Jest perspektywa, jest możliwość, też można wejść w spółkę, we współpracę, podpisać dobre umowy. No i właśnie ten awans pod każdym względem. Finanse. Królowa Mieczy w tym miesiącu nie wydawajmy zbyt wiele, tak? Bądźmy powściągliwi, surowi, ale też uważajmy, bo ktoś może negatywnie próbować wpływać na nasze finanse. Raczej starajmy się racjonować wydatki, tak? Finanse surowe, trochę chłodne, wykalkulowane, ale też właśnie racjonowane, tak?
To nie jest miesiąc na przykład tej szczodrości, że a dobra, pomogę Ci, a to zrobię to, albo ktoś będzie szczodry na nas. Nie, tutaj musimy się zabezpieczać i myśleć mimo wszystko o tym, że to nasze finanse i że my tutaj na razie nie szarżujemy, jesteśmy surowi w finansach. Dalej, aspekt dwójeczki denarów pokazuje się jako oczywiście wyzwanie miesiąca. Wyzwanie miesiąca to balansowanie, łączenie przeciwieństw. To aspekt związany z tym, że będziemy musieli koordynować jakieś aspekty i łączyć je przede wszystkim, czyli łączyć albo relacje, znajomości, finanse, pracę, możliwości, takie żonglowanie możliwościami i to będzie wyzwaniem, tak? Koordynowanie różnych działań, łączenie dwóch przeciwnych światów i to będzie dla Was wyzwanie. Będzie dobrze, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy do rybeczek kochanych. Witam serdecznie, drogie rybki. Coś mi tutaj nie działa. Zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jak karty się ułożą dla Was na ten czas i czego możecie się spodziewać. To jest troszeczkę zmieniony horoskop. Mam nadzieję, że się spodoba. Jakby coś piszcie. Zobaczmy, jak podstawowe tendencje się ułożą. Miłość. Mamy Królową Mieczy, praca, magik, finanse, moc, no i wyzwanie miesiąca to 6 buław. No i patrzymy na aspekt miłości. Zagadnieniem tego miesiąca będzie Królowa Mieczy. Surowość, zapobiegliwość, ostracyzm, ostre potraktowanie. Albo my będziemy się zamykać w tym czasie, albo ktoś będzie próbował nas zamknąć na jakąś relację. Jest to wpływ surowej kobiety, kobiety matki czasami, teściowej, no generalnie osoby, która może działać negatywnie poprzez właśnie słowa, sugestie, ale też może być w ogóle ciężko otwierać się nam na emocje. Możemy być tacy nieufni, niedostępni, surowi, doświadczeni jakimś bólem, przed którym się będziemy jeszcze wzbraniać i dlatego ta zasłona się pokazuje. Praca, karta maga, kombinujmy. Nie bójmy się łączyć jeszcze dodatkowych prac, dodatkowych ofert, nie bójmy się kombinować, bo tutaj możemy awansować, jeśli mamy pracę, a jeśli nie mamy To możemy kilka ofert połączyć, ale też przede wszystkim założyć na przykład dobrze prosperującą firmę. Możemy coś tak dobrze załatwić, że będziemy zadowoleni, będziemy kierować świadomie swoim życiem zawodowym i będzie to pełne perspektyw, tak? Kombinowanie, zbieranie informacji i awans społeczny. Finanse. Karta mocy, trzymanie pieniędzy mocno przy sobie, karta nieulegania złym wpływom i uwaga na finanse, jeśli chodzi o jakąś silną kobietę. Być może ktoś będzie chciał coś od nas uzyskać, zabrać, wpływać, wyciągnąć mimo wszystko. My musimy być świadomymi osobami kierującymi finansami i być może właśnie coś będzie wymagało od nas dyscypliny, żeby czegoś nie zrobić, nie ulec czemuś komuś, a nawet swoim słabościom. Tak więc to jest ważne. No i wyzwanie miesiąca, szósteczka buław. Wyzwaniem w tym miesiącu może być kwestia radości, zwycięstwa. Dlaczego? Bo jest to karta sukcesu, zwycięstwa. I czasem wyzwaniem jest cieszenie się z tego. Wyzwaniem jest w ogóle pokazywanie radości, czy rozumienie, że zwycięstwo też wymaga właśnie od nas pewnych emocji, że pokazywanie triumfu, tak? Czasami, a ja nie, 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 nie będę pokazywać, nie, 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 bo ja jestem skromna, nie, nie, nie mogę. A to jest właśnie radość ze swojego sukcesu, z jakiegoś osiągnięcia i w ogóle być może wyzwaniem będzie cieszenie się z tego, co się dobrze udało załatwić, dostrzeganie tego, tak, bo to też jest największą czasami lekcją, że a no to przecież to nic takiego, no tutaj trochę awansowałam, czy awansowałem, no tutaj się ten, ale to nic takiego. A tu trzeba właśnie energetycznie się właśnie z czegoś cieszyć, celebrować i rozumieć, że to jest nasze, że to jest nasza zasługa, a więc cieszyć się z tego, co osiągnęliśmy w danym momencie. To jest największe wyzwanie i tego Wam życzę, by właśnie cieszyć się nawet z najmniejszych sukcesów. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Hej, kochani.